Cześć, witajcie, jestem Wojtek. Dzisiaj kontynuacja tematu o Mrocznych Elfach. Nie przedłużając, lećmy z tematem, nie ma tu na co czekać. Eee, rozpusta. Rozpusta trwała przez cały miesiąc, swój finał znajdując w wielkim polowaniu, w trakcie którego do lasów wokół miasta wypuszczono tysiąc niewolników. Pościg za nimi trwał przez kilka następnych tygodni, niezmiernie radując głodne, bezwzględnej przemocy Mroczne Elfy. W międzyczasie głosy nawołujące Malekita do poprowadzenia swojego ludu z powrotem na Ultuan stawały się coraz głośniejsze, jednak wiedźmi król zażądał od swoich poddanych cierpliwości. Wróżby odprawiane przez Morati zwiastowały powodzenie nowej kampanii, ale jednocześnie ostrzegła ona swego syna, iż musi wstrzymać jej początek i poczekać na odpowiedni moment do ataku. Wojna między krasnoludami a wysokimi elfami trwała stulecia. Na rzezi bogaciły się zaś głównie mroczne elfy, które raz jeszcze mogły atakować nadbrzeżne osady na całym świecie. Ich floty napadały nawet na okręty wysokich elfów, wypełnione posiłkami dla kolonii Ultuanu w Starym Świecie oraz zasadzały się na krasnoludzkie regimenty w ich drodze do walki z elfimi koloniami. Kiedy rozpacz i śmierć ogarnęły królestwa krasnoludów i elfów, lud wiedźmiego króla rósł w siłę jak nigdy dotąd. Granice ziem Malekita w Nagarocie poszerzały się, a Wiedźmi Król oddał władzę nad Gar Har Harganet w ręce Helebron i jej kultystek Keina, a w zamian jej elfie-wiedźmy dołączyły do jego armii. Harganet stało się sercem kultu ofiarnego Keina, a powstały tam krwawe ołtarze, rywalizowały pod względem rozmiarów z tymi z Nagarondu. W centrum miasta Helebron wzniosła za świątynię, wielką świątynię ku czci Boga Mordu, do której prowadziły żelazne schody o tysiącu i jednym stopniu. Na ich szczycie stał ołtarz ofiarny, na którym kolejne ofiary składane były na prawdziwie przemysłową skalę. Głowy traciło na nim dziennie kilkuset wojowników. Niewolników. Nie, każda z nich była każdorazowo zrzucana ze schodów świątyni, by koniec końców wylądować pod stopami oczekujących na nie mrocznych elfów, którzy walczyli między sobą o możliwość zabrania jednej z nich do domu. To właśnie mniej więcej w tym okresie historii mrocznych elfów powstał kult egzekutorów, złożony ze strażników świątyni, którzy na przestrzeni lat ścinania swoim ofiarom głów stali się elitarnymi halabardnikami na garotu. Choć wojna trwała. Już w tym momencie kilka stuleci nic nie wskazywało na to, by miała się ona zakończyć w najbliższym czasie. W związku z tym Malekit wysłał zabójców Keina, wyszkolonych w swym fachu, w samym Gar Ganet, z misją siania niepokojów w koloniach wysokich elfów i fortecach Krasnoludów. Zdaniem agentów Malekita, operacja ta była jednak zbędna, jako iż Kaledor II i wysoki król Gotrek Łamacz Gwiazd byli już całkowicie poświęceni zniszczeniu swojego przeciwnika, polegając na krwawej rządze zemsty, zrodzonej w odpowiedzi na rządze zemsty ich wroga. Koniec końców, w Nagarocie doszło do wydarzeń, które Malekit odebrał jako sygnał do ataku. Sabat Czarnoksiężniczek już od dłuższego czasu szpiegował flotę, która w ostatnim czasie opuściła port w Lotern. Przed jego opuszczeniem na pokład jej okrętu flagowego wszedł sam król Feniks. Kaledor II, w końcu wybrał się do Starego Świata osobiście, na celu mając oczywiście osobisty nadzór nad postępami w wojnie z krasnoludami. Garnizon Ultuanu musiał więc zostać ogołocony z większości wojowników, podczas gdy najlepsi generałowie wysokich elfów albo leżeli już w grobie, będąc jednymi z ofiar wojny, albo zostali pohańbieni i oddaleni z dworu króla Feniksa. Malekit pomyślał o ultuanie, z rządzą podboju w sercu i zrozumiał, że wyspa była słaba i podatna na atak. Nie chcąc czekać ani chwili dłużej, nakazał rozesłanie wici wojennych do każdego miasta w Nagarocie, jednocześnie nakazując powrót większej części flot mrocznych e, elfów do ich portów macierzystych. Wszystkie czarne arki mrocznych elfów powróciły na Morze Zła. W Nagarocie zgromadziła się w tym czasie największa armia Druki od ponad pięciu stuleci. Malekid był pewien, że podzielony i pozbawiony przywództwa Ultłan tym razem mu się nie oprze. Kiedy armia Mrocznych Elfów przebyła Morze Chłodu, okręty ze wschodu przyniosły ze sobą wieści, które mogły przyczynić się albo do sukcesu, albo do porażki sił inwazyjnych Malekita. Kaledor II po poległ w boju przeciwko wysokiemu królowi Gotrekowi. Wiedźmi król nie spodziewał się takiego obrotu spraw. W mgnieniu oka jego myśli zaczęły krążyć wokół znanych mu z raportów jego szpiegów wysokich elfów, skupiając się na tych postaciach z życia politycznego wyspy, które mogły przejąć tron Fel Feniksa po poległym królu. Świadomość, iż Ultuanem rządził niekompetentny Kaledor, dawała mu pewność, iż jego siły przetoczą się po zdemoralizowanych siłach wysokich elfów, osiągając błyskawiczne zwycięstwo. Gdyby teraz nowym władcą wyspy miał zostać król pokroju Kaledora I, osiągnięcie szybkiego zwycięstwa stałoby się niemożliwe. Malekit postanowił wziąć sprawy w swoje ręce i nakazał swojej flocie jak najszybsze skierowanie się do krainy cienia, jeśli drugim udałoby się rozpocząć inwazję przed wybraniem nowego króla Feniksa, byliby w stanie wykorzystać panujące niepokoje do zabezpieczenia zwycięstwa już na początku kampanii. Czarne Arki, Ekstaza Potępienia oraz jadejtowi Pałac Bólu przeprowadziły desant wśród ruin dawnego Nagaryte. Malekit wybrał miejsce lądowania w cieniu przerośniętych ruin fortyfikacji Anlek osobiście. Chciał on bowiem odbudować to miasto, by raz jeszcze wyruszając z ziem Wielkiego Enariona odzyskać należną mu władzę nad Ultuanem. Przy akompaniamencie krzyków tysięcy pracujących pod smagnięciami biczy niewolników, mury i bastiony Anlek zostały odbudowane wokół fundamentów czarnych arek. W miejscu dawnej sali tronowej Enariona. Malekit zatknął swój sztandar, proklamując powrót prawdziwego następcy pierwszego króla Feniksa. Kiedy niewolnicy przeszli do budowy pałacu ku chwale Wiedźmiego Króla, mroczne elfy rozpoczęły marsz na południe, oblegając bramy Gryfa, za którą czekały na nich szerokie zielone łąki wewnętrznych królestw Ultuanu. Stanąwszy przed zagrożeniem totalnego zniszczenia, książęta Ultuanu natychmiast wzięli się za wybór nowego króla. Na następcę Kaledora wybrano Karadriela, księcia Iwres. Jego pierwszym sekretem, de, nie sekretem, dekretem było wezwanie wszystkich wysokich elfów do obrony Ultuanu. Na wezwanie odpowiedziała znaczna większość elfów z całego świata i wszystkich kolonii Ultuanu. Wojna o przetrwanie ich rodzimej wyspy przeszła bez echa w szerszym świecie, jako iż innym rasom i królestwom nie miał kto o niej opowiedzieć. Kiedy Malekit dowiedział się o powracających na wyspę wysokich elfach, zrozumiał, że nie ma czasu do stracenia i nakazał swoim siłom zdobyć osłabioną bramę Gryfa za wszelką cenę. Pomimo ogromnej przewagi jego armii, sprytna sztuka obrony stosowana przez wysokie elfy oraz ich twardy opór w obronie rodzimego kraju sprawiły, iż oblężenie utknęło w martwym punkcie na wiele lat. Wraz z powrotem części wysokich elfów na wyspę Karadriel wprowadził w życie system rotujących garnizonów, dzięki któremu wszystkie twierdze w górach Anuli były zawsze bronione przez pełną załogę. Mroczne elfy nie były w stanie zdobyć bramy gryfa przy pomocy żadnej z opracowanych strategii, w związku z czym na przestrzeni czasu ich armia stała się psychicznie zmęczona i zdemoralizowana, podczas gdy ich przeciwnicy wydawali się jedynie rosnąć w siłę. Jednak, pomimo żelaznego oporu jego ludu, by wyspa mogła przetrwać, Caradriel poświęcił wiele zamorskich kolonii Wysokich Elfów, zadając potężny cios gospodarce swojego imperium. Na zniszczonych i pokrytych kraterami ziemiach Nagaryt, Anlek rosło w siłę w miarę zawijania do miejskiego portu kolejnych flot z osadnikami Mrocznych Elfów. W pewnym momencie wojny miasta w Nagarocie opustoszały niemal całkowicie, nie licząc jedynie niewolników i stojących na jej straży wojowników. Cała potęga Wiedźmiego Króla została przez niego skupiona na przełamaniu obrony Ultuanu. Sam Karadriel nie był żołnierzem, ale w czasie długiej wojny z krasnoludami reputację i posłuch zdobyli sobie nowi wspaniali generałowie. To właśnie weteranom wojny z krasnoludami król Fenix oddał dowodzenie nad swoimi armiami. Najzdolniejszym z nich był zaś Tetlis, którego doświadczenie wojenne równało się jedynie jego nienawiści względem mrocznych elfów, za sprawą których stracił jako dziecko oboje rodziców. Tetlis był jednym z dowódców wygnanych z dworu przez arogancję Kaledora II. Karadriel pokładał jednak wiarę w swoim chłodnym, zdeterminowanym generale. Nakazał mu przepędzenie ludu na Garotu z pod murów bramy Gryfa. Tetlis zaakceptował swoją nową rolę i rozkazy z ponurym entuzjazmem, zgromadząc po drodze na północ najbardziej zatwardziałych weteranów ze wszystkich mijanych garnizonów. W ten sposób zgromadził pod sobą wielką armię, na czele której miał niemałą szansę na przepędzenie mrocznych elfów z powrotem za morze. Ofensywa wysokich elfów była dla mrocznych elfów całkowitym zaskoczeniem. Pewnego dnia oblegana forteca otworzyła bramę, zza krat której w pełnej szarży na pozycję mrocznych elfów wyruszyła kolumna rycerzy w lśniących zbrojach. Chwilę później nad murami zawisły smoki, dołączając do szarżujących w pełnym galopie wojowników. Dowodzący oblężeniem pułkownicy Malekita nakazali odwrót, lękając się pełnego furii ataku Tetlisa. Wysokie elfy przeszły do pościgu za swoimi kuzynami, spychając ich armię coraz dalej na północ, na północ i nękając ich siły przy każdej sposobności, nie pozwalając im na okopanie się czy choć nawet na chwilę wytchnienia. Kiedy wieści o ofensywie wysokich elfów dotarły do Malekita, wiedźmi król wpadł we wściekłość. Z wielką furią oderwał głowę jednemu z posłańców i cisnął nią w szereg stojących obok Heroldów. Zgromadziwszy przy sobie swoje najpodlejsze sługi, zabójców Keina, czarnoksiężniczki Sabatu i zatwardziałych w boju Korsarzy, Malekit opuścił Anlek, nakazując swojej armii marsz na spotkanie z wrogiem. Tym razem miał przy sobie nową, niesprawdzoną wcześniej broń. Wiedźmi Król jechał do bitwy na masywnym rydwanie, wykutym z czarnego żelaza i otoczonym zaklęciami strachu i zniszczenia. Ciągnęły go dwa drapieżne zimnokrwiste przedstawiciele gatunku gadów zamieszkujących mroczne jaskinie na Garotu. Tuż za malekitem maszerowali arystokraci drugich, którzy na przestrzeni trwania swojej służby wykazali się oddaniem wobec wiedźmiego króla. Część z nich miała własne rydwany, a inni jechali do walki na grzbietach własnych zimnokrwistych. Wysokie elfy nigdy wcześniej nie widziały tych istot w tak wielkich liczbach w jednym miejscu. W obliczu dzikiego szturmu tych okrutnie cuchnących bestii włócznicy i łucznicy rozpieszkli się w popłochu, oddając teren mrocznym elfom. Choć kontratak mrocznych elfów zaskoczył jego armię, Tetlis zareagował na te wydarzenia tak szybko, jak tylko był w stanie. Zamiast nakazać wznowienie marszu w kierunku Anlek, rozkazał wstrzymanie ofensywy i sprowadzenie na linię frontu rezerw w postaci białych lwów i gwardii Feniksa. W oparciu o te nowe siły Tetlis przeprowadził powolny, dobrze zorganizowany odwrót. Pomimo nieustannej, palącej serce Tetlisa nienawiści i żądzy zemsty, mroczne elfy zdołały utrzymać swój przyczółek na Ultuanie, dodatkowo przyłączając w jego granice wyspę zarazy. Pomimo usilnych starań zabójców wysłanych przez Malekita do zgładzenia Karadriela, nowy król Feniks rządził Ultuanem przez ponad sześć stuleci, w trakcie których wiedźmi król nieustannie sprawdzał obrońców Wyspy w Boju. Koniec końców Karadriel umarł w prawdziwie sędziwym wieku, we własnym łóżku, otoczony przez rodzinę i przyjaciół. Szpiedzy Malekita donieśli mu, iż na następnego króla Feniksa wybrano słynnego Tetlisa. Wiedźmi król wiedział, że nie wróży to dobrze jego planom podboju Ultuanu. Pod względem nieustępliwości i naturalnego drygu do dowodzenia przypominał on Malekitowi samego Kaledora I, który wiele wieków wcześniej zrównał z ziemią jego wielkie plany. Spodziewał się, iż w najbliższym czasie Tetlis wznowi kampanię toczoną przeciwko Anlek, w związku z czym Malekit wycofał swoje siły do samej stolicy, chcąc za wszelką cenę obronić jej mury. Nie minęła dekada, a wysokie elfy powróciły do Nagarith, wytaczając ciężką ofensywę z Zabram Anuli za cel obierając krainę cienia. Armia zgromadzona przez Tetlisa była bardziej zdyscyplinowana i lepiej skoordynowana niż jakakolwiek inna militarna siła, jaką w swoim długim życiu widział wiedźmi król. Przez ostatnie lata obrońcy wyspy trenowali we własnych, zmilitaryzowanych miastach i miasteczkach, powoli oswajając się z wizją konieczności walki w obronie swoich domów oraz z miłości do swojego króla. Wojownicy Malekita walczyli jak dzikie lwy, napędzani nienawiścią do swoich elfich kuzynów oraz ze strachu przed swoim władcą. Toczone w czasie tej kampanii bitwy były najkrwawszymi starciami od czasu rozdarcia. Po czterdziestu latach nieustannych walk, które w Annałach Wysokich Elfów nazwano oczyszczeniem, siły Tetlisa były bliskie zepchnięcia Mrocznych Elfów z powrotem do morza. Malekit raz po raz wytaczał błyskawiczne, silne kontrataki, raz odzyskując nieco ziemi, a innym razem tracąc jej nieco więcej w wyniku odpowiedzi wysokich elfów. Podczas dwóch ostatnich wypadów za mury Anlek, Malekit został zmuszony do stawienia czoła samemu Tetlisowi. Za drugim razem jego siłą udało się przełamać linię wysokich elfów i zmusić je do odwrotu. Zamiast jednak zadowolić się odzyskaniem części ziem dawnego Nagarytę, wiedźmi król nakazał pościg za Tetlisem i jego rozbitymi siłami. W efekcie jego mroczne elfy zdołały przegonić siły przeciwnika aż pod mury Bramy Gryfa. Wyczuwając, że forteca była słabo broniona oraz wiedząc, że armia Tetlisa była wyczerpana po długim pościgu, Wiedźmi król nakazał przeprowadzenie natychmiastowego szturmu. Malekit pomylił się jednak w swoim przeświadczeniu o słabości sił wysokich elfów. Ich ucieczka aż pod, bramy, nie, pod mury bramy Gryfa była jedynie z góry zamierzonym elementem pułapki, której celem było wyciągnięcie Malekita z jego dobrze bronionej fortecy. Kiedy mroczne elfy ruszyły w stronę bram fortecy, wyrzutnie Boltów i łucznicy stojący po obu stronach doliny rozpoczęli rzeź. Kładąc, kładąc trupem jedną piątą wszystkich napastników, już w trakcie pierwszej salwy. Armia Tetlisa przegrupowała się błyskawicznie, a następnie zgodnie z planem króla Feniksa odcięła Malekitowi jedyną drogę ucieczki. Tylko dzięki wrodzonemu okrucieństwu elfich wiedźm oraz egzekutorów Kejna, prowadzących mroczne elfy w panicznej próbie oswobodzenia się, Malekit uszedł z pola bitwy z życiem. Prowadząc niedobitki swojej armii z powrotem na północ, wiedźmi król przeklinał Tetlisa, przysięgając mu okrutną, pełną cierpienia, śmierć. Wojna trwała przez kolejne półtorej stulecia, w trakcie której zabójcy i szpiedzy Malekita podejmowali liczne próby uśmiercenia króla Feniksa. Najbliżej wykonania zadania znalazła się mała grupa zabójców, która osaczyła Tetlisa w trakcie jego podróży na północ od bramy Feniksa. Jego gwardzistów, białych lwów w Kreis, było przy nim niewielu, ale w obronie swojego władcy walczyli do ostatniego wojownika. Sam król Feniks również zabił w walce przynajmniej półtuzina napastników. Choć wszyscy jego obrońcy zginęli, sam Tetlis wyszedł z tego spotkania bez najmniejszego zadrapania i bezpiecznie powrócił za mury bramy Feniksa. Po ponad 250 latach od chwili swojej koronacji Tetlis zdołał zdominować mroczne elfy na Ultuanie, a jego armia wysokich elfów była już gotowa do zadania im ostatecznego ciosu. Ostrzeżony przez demonicznych posłańców Morati, Malekid zdecydował się wyprowadzić uderzenie wyprzedzające, zanim Potęga zjednoczonego Ultuanu byłaby w stanie przytłoczyć Anlek jeden ostatni raz. Nagaryt było w tamtym czasie pokryte grubą warstwą lodu i śniegu, a całą krainę spowijały mroźne wiatry z północy. Z tego powodu armia Tetlisa była zmuszona do wycofania się za bramy Anuli i ponownego rozpoczęcia kampanii wraz z nastaniem wiosny. Otoczywszy swoją armię czarnoksięskim całunem, który chronił ją przed śmiercionośnymi skutkami surowej zimy, Malekit rozpoczął nową ofensywę na czele pozostałych pod jego sztandarem legionów. Jego rozkazy były proste. Jego elfy miały albo wydobyć z wewnętrzne, albo, albo zdobyć wewnętrzne królestwo Ultuanu, albo zginąć, czy to z rąk wysokich elfów, czy też jego osobistych katów. Wysokie elfy zostały przytłoczone przez pierwsze ataki Mrocznych Elfów. Kilka ich fortec upadło w pierwszym miesiącu nowej ofensywy. Zaskoczenie wysokich elfów na wieści o ataku sił Malekita było tak wielkie, że nawet Tetlis nie był w stanie zmobilizować swojej armii, szczególnie w środku zimy. Mroczne elfy zdobyły bramę Feniksa i bramę Smoka, jednak liczne sukcesy armii Malekita okazały się być przyczyną ich ostatecznej zguby. Siły mrocznych elfów darły się na tereny wewnętrznych królestw, gdzie pogoda była bardziej przyjazna prowadzeniu kampanii wojskowych. Wycofująca się w dwóch kierunkach armia Tetlisa paliła wszystkie wsie i spichlerze na swojej drodze, odmawiając siłą Wiedźmiego króla prawa do spoczynku. Nawet magia Morati oraz jej czarnoksiężniczek nie była w stanie ochronić mrocznych elfów przed skutkami głodu i pragnienia, a zapasy zaopatrzenia ich armii były już do tego momentu niemal wyczerpane. Wiedząc, iż porażka w czasie tej kampanii oznaczała katastrofę dla całej wyspy, wysokie elfy robiły co mogły, by przed śmiercią zabrać ze sobą do grobu tylu przeciwników, ilu tylko się dało. Punktem kulminacyjnym zażartych walk było oblężenie tor-lenach. Obie strony były tak zdeterminowane do utrzymania własnych linii, iż po bitwie o miasto nie było komu pochować poległych. Starcia nie przetrwał ani jeden wysoki elf i ani jeden mroczny elf. Była to zdecydowanie najkrwawsza bitwa tej wojny, po której opór ze strony mrocznych elfów je, jedynie słabł. Wraz z nastaniem wojny, e, nie wojny tylko wiosny, płynąc przez wewnętrzne morze do walki w obronie wyspy, dołączyły świeże siły ze wschodnich królestw Ultuanu, a mroczne elfy zostały przytłoczone liczebnie. Ich siły były już o kilka dni marszu od świątyni Asuriana, jednak ich ofensywa nie miała prawa posunąć się choćby o kilometr naprzód. Nienawiść wobec swoich kuzynów oraz lęk przed ich własnym królem doprowadziła mroczne elfy naprawdę daleko, ale uczucia te nie mogły napędzać ich wyczerpanych ciał już ani chwili dłużej. Wraz z całkowitą utratą elementu zaskoczenia morale sił Malekita upadło. Jego wojownicy wiedzieli, że każdy kolejny dzień w wewnętrznych królestwach zwiększał szanse wysokich elfów na okrążenie ich sił. Nie minęło wiele czasu, a oficerowie Malekita wydali rozkaz odwrotu do Nagarith. I tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek na temat mrocznych elfów. Ja dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć.